Cześć, witajcie. Takie moje podsumowanie testu Nio ET7, ponieważ dzisiaj ostatni dzień. Wieczorkiem będę musiał go niestety oddać. Nad czym już ubolewam, bo jazda tym autem to jest coś niesamowitego i tak naprawdę Nio jest w Europie i na świecie najbardziej znany ze swojego systemu wymiany baterii, który jest taką nowością wyróżniającą ten samochód spośród wszystkich innych. Choć, o czymś pewnie niektórzy z Was wiedzą, już nie do końca, bo Nio podpisało umowę i będzie swoją technologię udostępniać także innym, na razie tylko chińskim firmom, ale może któryś Europejczyk też się na to zdecyduje. Natomiast moje wrażenia z tej jazdy nie obejmą wymiany baterii. Ten samochód niestety ma baterię kupioną na własność, a nie wyleasingowaną, więc on nie ma możliwości akurat wymiany baterii na Power Swap Station. Natomiast ten samochód głównie zachwycił mnie komfortem. Pewnie ci z Was, którzy mnie śledzą i oglądają od dłuższego czasu, wiedzą, że ja bardziej niż do super prowadzenia po zakrętach, osiągów czy innych, tak jakby tutaj takich funkcji wyścigowych w cudzysłowie, cenię sobie komfort jazdy i ten samochód to zapewnia. Naprawdę to tak jakby porównanie tego samochodu do Tesli Model 3 czy Model S to jest nieporozumienie. Ten samochód w niektórych miejscach oczywiście jest słabszy od wymienionych, ale jeżeli chodzi o komfort jazdy, to jest dużo bardziej zbliżony do Mercedesa czy BMW, czy nawet jakichś takich marek jak, nie wiem, Jaguar, czy inne takie luksusowe premium marki, które naprawdę znane są z tego, że zapewniają komfort jazdy pasażerom, to tutaj jest to jeszcze na wyższym poziomie, więc od początku, to jest, słuchajcie, limuzyna, tak jak widać, o długości 5 metrów, mocy 660 koni, oczywiście w napędzie na 4 koła i bateria ma albo 75, albo 100, ewentualnie w przyszłym roku wchodzi na europejski rynek bateria 150. Także tak, no i co o samochodzie, no. Z zewnątrz, tak jak widzicie, jest piękny, przynajmniej dla mnie, no to jest może kwestia gustu. No i wyróżnia się tymi czujnikami, czyli jednym lidarem na środku i kamerami z boku, które służą do systemu autonomicznej, półautonomicznej oczywiście jazdy, no ale o tym później. A wnętrze? Wnętrze mi się strasznie podoba i jest naprawdę mega dobrze wykonane. Tutaj, słuchajcie, macie bezramkowe drzwi. Znaczy, no bezramkowe drzwi, tak dokładnie. Nie wiem, czy widać, czekajcie. Jest szyba jest z izolacją dźwiękową. Tu macie piękny, miękki materiał. Tu macie taki ratan. Tutaj jest, nie wiem, czy skóra, czy materiał skóropodobny, ale bardzo przyjemny w dotyku. Nie ma zwykłej klamki, tak jak w Tesli czy w innych niektórych samochodach. Jest przycisk do otwierania drzwi. No i są fotele. Fotele ze wszechstronną regulacją, z masażem, wentylacją. I słuchajcie, co ciekawe, ten masaż także jest na tylnej kanapie, która, tak jak widać, Jest naprawdę w cholerę miejsca. I to nie jest wersja przedłużana, ten samochód nie ma wersji przedłużanej, to jest tylko i wyłącznie jedna długość nadwozia. Słuchajcie, ja mam fotel ustawiony pod siebie. Popatrzcie, tutaj no, nawet nie jestem w stanie dłonią sięgnąć do oparcia. No i tak wygląda deska rozdzielcza. Chwileczkę tam podejdziemy, to zobaczę w szczegółach. Tu mamy szklany dach przedzielony w połowie taką rozpórką zwiększającą sztywność. Tylnie fotele mega wygodne. No i z takim tutaj ciekawym, nie wiem jak to nazwać, zaokrągleniem, co można powoduje, że można się delikatnie powiercić w fotelu, jak ktoś ma ochotę. No i podsufitka, tu wszystko jest w alkantarze. Obicie słupka bocznego, haczyk na jakąś kurtkę. No ale idziemy tam, gdzie jest najwięcej frajdy. I teraz tak. Samochód ma oczywiście head-up display. Ma sterowanie większościami funkcji tutaj w ekranie, ale zachowano trzy podstawowe przyciski, czyli wybór trybu jazdy. Teraz akurat nie jedziemy, to nie pozwoli nam. Awaryjne i otwieranie samochodu, jeżeli, nie wiem, jedziemy i chcemy kogoś wpuścić do środka, bo klamki się normalnie chowają, więc żeby on mógł wsiąść, to musimy mu otworzyć drzwi. Tam jest Nomi, za chwilę z nią pogadamy, to pokażę Wam, co to jest. Co to za asystent, który się do nas uśmiecha tam. No i tu mamy zestaw wskaźników, kierownicę z przyciskami. Tutaj mamy po tej stronie obsługę autonomicznej jazdy i tempomatu. Tutaj mamy obsługę multimediów, czyli głośność, wybór stacji czy przerzucenie piosenek. I są też oczywiście klasyczne dźwigienki kierunkowskazów i wycieraczek z innych spryskiwaczy. No i tu mamy taką ciekawą dźwignię zmiany biegów. Jeżeli chcemy pojechać do przodu, po prostu przesuwamy to w dół. Jeżeli chcemy cofnąć, przesuwamy do tyłu. Mamy oczywiście kamery 360 stopni. No i mamy, jeżeli chcemy zatrzymać auto, parkujemy. Nie ma tutaj klasycznego przycisku start-stop. Po prostu wychodząc z auta, wychodzimy i zamykamy, on się włącza. Wchodząc naciskamy pedał hamulca i znaczy kierunek jazdy i możemy jechać. Tu jest ładowarka indukcyjna do telefonu komórkowego. Niestety w tej wersji przed liftingiem jeszcze nie ma chłodzenia. No i tu mamy schoweczek, który możemy, przepraszam Was bardzo, którym możemy tutaj schować jakieś drobiazgi. I co ciekawe, schowek jest otwierany tak jakby w dwóch różnych kierunkach. Jak powiedziałem, drzwi mamy tutaj otwierane na przycisk, ale w razie gdyby się zepsuło, tam jest możliwość otwarcia awaryjnego ręcznie. Jest tu głośników dużo. Nie wiem, ile tych głośników jest. Ja mam ucho słonia, to się tam nie będę odzywać, ale moja żona, która jest bardzo muzykalna, stwierdziła, że tak autem z tak dobrym audio jeszcze nie jeździła, także naprawdę musi być dobrze.
No i co? Tutaj mamy zestaw multimedialny. Ma tak naprawdę dwie wady. Jedną wadę to jest taka, że nie ma Androida Auto. Jest tylko fabryczna nawigacja i fabryczna tak jakby tutaj software. Działa on bardzo dobrze, pokazuje ładowarki, pokazuje fotoradary, pokazuje inne sprawy. No i, ale powiedzmy sobie szczerze, Android Auto to Android Auto. Przewiduję oczywiście, jak wprowadzimy jakikolwiek cel, to czekajcie. Przewiduję z jaką, że tak powiem, procentem baterii dojedziemy. I powiem Wam szczerze, że przewiduję to tak w granicach, no błąd może wynosić około 10%, tak sprawdzone. No co tu mamy ładowarki? W tej chwili tutaj nie ma żadnej, tak, ale jak oddalimy, to nam pokaże elegancko. Niestety nie ma tak naprawdę polskich znaków i jakby są, ale nie do końca działają. Tutaj widzicie, miejscowość nazywa się Żary, a jest napisane Jary, no ale co zrobić. Natomiast sam ekran działa bardzo płynnie, bardzo sprawnie. Tak naprawdę tutaj są jakieś podstawowe funkcje. Mamy tutaj menu wentylacji. Czekajcie. All off. I tu, aha, tu mamy wentylację. Tu mamy tryby takie specjalne. Tu mamy wszystko dotyczące foteli, czyli grzanie, tak jak mówiłem, wentylacja foteli, masaż, tryb relaksu, gdzie można tam, fotel się może odpowiednio ustawić. Czekajcie, nawet. A, to jest akurat masaż. Dobra, okej. Dobra. Także powiem Wam szczerze, że to wszystko jest. Działa bardzo płynnie, tak jak widzicie. Fajną funkcją jest wbudowany wideorekorder, podczas którego możemy sobie sprawdzić, co się działo. Tak powiem wcześniej, tak jak widzicie, to trochę tutaj stoję. Więc jeżeli ktoś nam w nocy obije auto podczas naszej nieobecności, to jak najbardziej będzie można się dowiedzieć kto. I to jest standardowe, nie trzeba żadnych kamerek na przedniej szybie. Oczywiście to też, słuchajcie, działa z każdej kamery. Możemy sobie sprawdzić, co się działo. Także taki night guard trochę jest. Tutaj funkcje sterowania wszystkie bardzo płynnie działa. Tych opcji jest naprawdę, naprawdę dużo. Mamy, nie wiem, tryb kampingowy, żeby nam podtrzymywał w nocy, jak chcemy spać w nocy w aucie, podtrzymywał temperaturę. Mamy tryb dla czworonoga czy innego zwierzęcia, które możemy zostawić sobie w samochodzie i żeby tutaj klimatyzacja działała, żeby nie było mu gorąco. I wtedy oczywiście na ekranie się wyświetla specjalny widok, że jest pokazana temperatura i żeby nikt nie wybił nam szyby, chcąc ratować psa. Także to wszystko działa pięknie. O zestawie głośno mówiącym już mówiłem, to teraz wam powiem o Nomi. Nomi to jest taka asystentka głosowa. Są dwie wersje. Jedna, która tutaj posiada po prostu głośniczek i druga, która posiada taką Twarz, osobowość. Nawet słuchajcie, do tej twarzy można kupić sobie czapeczki i inne ozdoby, żeby sobie tak się pobawić. I jak to działa? Niestety ma jedną wadę. Nie działa w języku polskim, działa tylko w angielskim i innych oczywiście chińskich też na pewno językach, ale działa bardzo sprytnie. Hi Nomi.
Hi there.
Open all windows.
Okay.
No i tak jak widzicie, wszystkie szyby się otworzyły. Hi Nomi.
Hey.
Turn on massage.
No problem.
No i w tej chwili zaczyna mi masować plecki, żeby mi było wygodnie. Także tak, naprawdę pod tym względem samochód jest bardzo komfortowy. No i co? To wszystko jest pięknie wykonane. To wszystko jest bardzo dobrze zmocowane. Naprawdę, gdyby, przepraszam, tutaj palcem zasłonię trochę kamerę. Gdyby zamienić ten znaczek na jakieś logo, nie wiem, BMW, Mercedesa czy innej marki, myślę, że mało kto by się zorientował. A czy taki akurat styl deski się komuś podoba, czy nie, no to już naprawdę jest kwestia indywidualna. Zobaczmy jeszcze jedną akurat, może nie z większych, ale wad tego samochodu, a mianowicie wielkość bagażnika. Tutaj niestety no, szaleństwa nie ma. Jak na tak wielki samochód bagażnik ma nie tylko mały otwór załadunkowy, ale także jest całkiem niewielki. Pod tym mamy mały schowek tutaj na płyn do spryskiwaczy i zestaw do ratowania opon. Także oczywiście klapa jest, tak jak widzieliście, elektryczna. No i jeszcze ładowaniu. Tu mamy port do ładowania. No czekajcie, on się teraz zamknął akurat. Ok. No. O, otworzył się. Ładowanie jest oczywiście CCS, bo to jest w końcu samochód europejski z gwarancją i w ogóle. No i ładuje się z mocą maksymalną w tej wersji 120 kWh. Dopiero w tak zwanej generacji baterii numer 2 mamy moc ładowania 180 kWh. Ale to jest ciekawe, że jeżeli mamy możliwość wymiany baterii, to jak pojedziemy na stację wymiany i wymienimy i trafi nam się bateria numer z generacji drugiej, to tak naprawdę będziemy mieli tą większą moc ładowania, więc możemy sobie upgrade'ować auto, a rozmawiając z producentem, on sukcesywnie zastępuje baterię pierwszej generacji bateriami drugiej generacji, także jest spora szansa, że tak naprawdę ktoś, kto ma możliwość, za chwilę będzie mógł się ładować już z mocą 180, a nie 120 kWh. I ładowanie tego samochodu od 10 do 80% trwa na szybkiej ładowarce 38-40 minut i mamy na to tak naprawdę dzięki temu około 250 do 300 km zasięgu, może bardziej 250 autostradowego, jeżeli jedziemy autostradą w miarę szybko. Także takie są moje wrażenia. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podoba ten samochód, czy nie. Jak macie jakieś pytania, to śmiało. Trzymajcie się, pozdrawiam.